Dzisiaj wam pokażę, jak zrobić ruskie pierogi. No, takie ocyganione ruskie pierogi, bo to będą ruskie cannelloni. Ruski to baje no farska z kartoflów i ze syrym. A ciasto baje już jest zrobione. Ta w szranku u mnie leży. Przepis jest szybki, łatwy i jak zwykle pyszny. Teraz już wam pokazuję, co potrzebujemy. Tu masz 600 gramów kartofli ugotowane już. 600 gramów się odmierzyła już obrane, bez truzynów. Potem potrzebować syrek. W Polsce tam twaróg taki fajny specjalnie na pierogi. Nie wiem, ile tego będzie potrzebować, chyba pół kila albo nie wiem dokładnie, potem bo napisał. I tu wzięła taki niemiecki Magerquark, ale no lepszy je tłusty. <clears throat> Ja no taki teraz nodła. Potem potrzeba dwie cebule, jedna pójdzie do kartofli, a drugą pójdzie na wierch. Masło do przypiecenia i polenia. I tu mu 18 sztuk cannelloni. Myślę, że mi się nic nie zepsuje. To będę mieć 18. Myślę, że mi to starczy. Potem potrzebujemy preska do klusków. No to do kartofli, nie do klusków. To będziemy zaraz te kartofle. No, przecież pozgł te kartofle. Kartofle pozgane, ale mi się wydaje, że to będzie za kans. Nie szkodzi. No przecież pokroimy ta cebulka jedna. Ona pójdzie do tych kartofli. Bardzo drobniutko. Ja nie śmiejcie się, ja nie umiem cebulę kroić. Mi to zawsze się ślizgo w paluchach. Obojętnie jak, byle baj pokrojono. Cebula usmażyć na przezroczysto, no lepiej na malutkim ogniu, żeby się nic nie spoliło. Tak. A potem ją do kartofli domy. Cebulka jest usmażona, teraz ja się wrzucę 3 srogie łezki od tego na bok, bo można to będzie za dużo. Teraz domy ta cebula tutaj. Krótko się to pomięsą. Teraz się tego syrka tu dam. Więcej jak pół dała. Fajnie pomieszać. Ja się to doprawę z solą, pieprzem i papryką. To się pomieszała już, to tyle mi ostało, to synek dostanie na obiad zaraz. Teraz się te cannelloni uwarzymy. Te cannelloni 3-4 minuty we wrzątku ugotować.
Nie dŏwejcie wszyskich naroz, bo sie mogōm poprziklejać, popynkać. Po 3-4 minutach wyciōngniemy je. Cannelloni sōm uwarzōne, no lepij jakby niy straciły tej formy, tak al dente, niy al dente. No, tak 3 minuty je optymalnie. Żeby sie niy kleiły, polołach je trocha ôlejym. Tu mŏsz spritzbeutel. Tu sie te kartofli do. Możecie tyż wziōńć normalny woreczek do zamrażania. Forma żaroodpornŏ, sie trocha masła posmaruja. Cannelloni zrobiōne, starczyło mi akurat na wszysko. Nic sie niy zmarnowało i jeszcze sie synek poje. Tu mŏ ta drugŏ cebula, żech sie podsmażyła. No tak, dość masła żech dała, żeby tak fajnie pływało. Teroz to musimy poloć. Tak. Teroz to pōdzie do pieca na 200 stopni, gōra, dōł. Tak gdzieś na 15-20 minut. Jo sie tu dōm z deklym, bo niy chcã, żeby to suche było. Tak sie prezyntuje moje ruskie cannelloni. Jeszcze sōm gorke, dopiyro je wyciōngłam. Moja dziołcha już mi tu łazi i marudzi. Jo to miała na 200 grad z termoobiegu. Ôd samego poczōntku żech termoobieg włōnczyła. Po 10 minutach żech ściōngła dekel i żech to piekła dalej 10 minut, to w sumie 20 minut z termoobiegym. Tak. Teroz bydymy jeść. Jak wōm sie podobało, dejcie mi znać, fajnie kōmyntarze mi zaś dejcie. Myślã, że zaś sie bydymy widzieć nastympnym razym. To cześć! Niy ma taki choby zhomogenizowany, zhomoseksualizowany. Tanie pierōństwo.